Krajem bardzo atrakcyjnym, takim dość bliskim dla Herbapolu są chociażby Włochy, bo Włosi spożywają bardzo dużo syropów i to jest dla nas atrakcyjny kraj. Myślę, że zrobimy jakieś kolejne podejście do tego, żeby ten rynek zaatakować, tylko pamiętajmy o tym, że to jest dojrzały rynek, szczególnie w branży spożywczej. I on jest bardzo mocno już wyeksplorowany przez każdego innego producenta. Więc tam trzeba mieć dobry pomysł. Pracujemy nad tym, żeby taki właśnie pomysł dobry mieć, jak na tym rynku zaistnieć.
Dla naszej branży pewnym ryzykiem to jest właśnie eksport. Dlaczego? Dlatego, że szczególnie obszar upraw specjalnych, warzyw, owoców bardzo mocno zależy od eksportu. To, że w tej chwili mamy określone problemy w sadownictwie, to między innymi z tego, że eksport, który mieliśmy wcześniej na wschód, został zatrzymany. Ciężko było odnaleźć nam nowe rynki zbytu i stąd są te mniej więcej też problemy. Jeżeli chodzi o produkcję warzyw, no to praktycznie nie chciałbym tutaj mówić o konkretnych cyfrach, ale patrząc na ogólne ilości polskiego eksportu, czy to warzyw, czy to owoców, od roku 2004, kiedy Polska wstąpiła do Unii Europejskiej, to po prostu widzimy tylko i wyłącznie wzrosty. I to bardzo, bardzo duże wzrosty. Miałem okazję mieszkać w Czechach. Dzisiaj to jest może troszeczkę inna jeszcze sytuacja, jak gdyby ochrona jeszcze swojego rynku, ale w pewnym momencie właściwie Polacy zdominowali rynek produktów warzywniczych czy też mięsnych właśnie w Czechach. Nie? Dzisiaj troszeczkę to się zmieniło, nawet ostatnio jak byłem, to widziałem, że to jest mniej, ale polscy producenci jako całość szukają tych rynków zbytów, są obecni na tych rynkach eksportowych.
Ja myślę, patrząc na to, jaką drogę przeszedł przemysł żywnościowy w Polsce przez ostatnie 25 lat, to jesteśmy super innowacyjni i mamy niebywałą wręcz zdolność dopasowywania się do oczekiwań rynków, zarówno tego wewnętrznego tu w Polsce, jak również do oczekiwań rynków zewnętrznych, gdzie ponad 30% naszej produkcji żywności jest kierowana właśnie na eksport. W tym jest to całkiem spora liczba produktów innowacyjnych.